Chcecie ustawić się. Chciałem... Już? Można? Drodzy koledzy, chciałem wszystkim podziękować, tym, którzy mieli odwagę z nami trwać tutaj już od godziny 12. Wspomniałem, oczekiwaliśmy na Rosjan. W ich imieniu musieli złożyć kwiaty, wieńce, pomodlić się. Polacy, którzy przyjechali na motorach, pojechali tam po nich, tam na granicę pod Terespol. Niestety, władze okupacyjne Polski nie zezwoliły na to, żeby Słowianie, Rosjanie wjechali tutaj i mogli uczcić także swoje ofiary. To jest barbarzyński jakiś zwyczaj, ale wiemy, kto nami rządzi. Jest to kolejny przykład, że Polska nie jest suwerenna. Dla przykładu, ci, którzy jeżdżą w rajdzie katyńskim do Smoleńska, jeżdżą po Rosji, nie mają żadnych przeszkód po drodze. Wprost przeciwnie, spotykają się z wielką serdecznością. Przykład, towarzyszy im ksiądz, który jest na placówce w Tobolsku, czyli na Syberii. Tam pełni, można powiedzieć, swoje funkcje kapłańskie, misyjne. I nie widać po nim, żeby był jakiś zastraszony, złego słowa nie powie o narodzie rosyjskim. Ale niestety ta propaganda tak na nas szczuje, na nas Słowian, i chcą wywołać wojnę. My się na to nie zgadzamy. Mam taką propozycję, że jakbyście mogli przyjechać na 9 maja, bo 9 maja jest uznane jako dzień zwycięstwa. Bo też możliwe, że Rosjan nie przepuszczą z jakichś powodów. Blokują. Nie wiem, to nieprzepuszczenie Rosjan może się wiąże z tym, że pani Merkel przyjechała, pani kanclerz. I dla niej to jest nie do pomyślenia, żeby Rosjanie byli w centrum uwagi, a nie ona, prawda? Ale to pomijam. Przeminie i pani Merkel, tak jak i Adolf Hitler, i Stalin, i reszta. Natomiast pozostaną narody, które dbają o swoją cywilizację, o swoją kulturę, o swoją wiarę i o swoją przyszłość. Zapraszam 9 maja. Gromadzimy się na terenie mauzoleum żołnierzy Armii Czerwonej na Żwirki i Wigury. 9 maja. Spotykamy się już o godzinie 9:30. I daj Boże, że będą nam towarzyszyć także Rosjanie. W zeszłym roku pięknie uczestniczyli, była i orkiestra wojskowa, był przedstawiciel ambasady rosyjskiej, byli przedstawiciele duchowieństwa prawosławnego. Daj Boże, żeby jakiś kapłan Polak też się odważył przyjść. Zobaczymy. Ale my mamy obowiązek mówić prawdę. To dzięki Armii Czerwonej, dzięki Rosjanom Mamy jakąś Polskę, bo gdyby nie Rosjanie, Niemcy by nas zniszczyli jako naród. Przypomnę, 44 rok, cały czas machina wojenna, machina śmierci mordowała, niszczyła naród polski. Jeśli kilka lat jeszcze by Niemcy tak rządzili, tak nas okupowali, niszczyli, to by nas nie było. Nawet by PRL-u nie było. Także jesteśmy coś wdzięczni tym tysiącom żołnierzy rosyjskich, ale przypomnę, w Armii Czerwonej służyło też około 250 tysięcy Polaków, koledzy. I o tym trzeba pamiętać, że w tych mogiłach bratnich leżą i Polacy, i Rosjanie. I nie tylko, inne narody również. I trzeba pamięć czcić, bo często rodziny nawet tych poległych nie wiedzą, że oni tutaj leżą. I gdzie. Zapraszam serdecznie. Natomiast 17 maja w Warszawie od godziny 14 do 21 organizujemy pikietę, takie spotkanie z mieszkańcami Warszawy, żeby się przeciwstawić tej kampanii prowojennej. Nie dla wojny z Rosją. Zrobimy to w formie sondażu ulicznego z pytaniem, które każdy będzie mógł, na które będzie mógł odpowiedzieć, wrzucając taką kartkę z tym pytaniem do urny. Później publicznie odczytamy, jakie są wyniki, jakie są autentyczne nastroje społeczne. Czy chcesz wojny z Rosją, czy nie? Zapraszam serdecznie. Od godziny 14 do 21, 17 maja. Jeszcze raz wam serdecznie dziękuję, że wytrwaliście. Plac Zamkowy. Plac Zamkowy, Warszawa. Główne miejsce.
Dziękujemy bardzo.
Nie dajmy się zastraszyć i trzymajmy się razem z Rosjanami. Myślę, że bardzo dobrze, że tutaj byliśmy, bo daliśmy odpór tej całej propagandzie, że Rosjanie chcą nas tutaj zaatakować czy coś takiego. Widzieliście tutaj to, co tutaj mówimy, pójdą najpewniej w wydaniu głównym rosyjskiej telewizji, bo byli tutaj dziennikarze z telewizji Rosja i oni nam nie ograniczali czasu, tak jak inni. Chciałem, żeby TVN to nagrało. Nie, dostali polecenie, że nie nagrywać. Pani redaktor, która teraz odchodzi, ona chciała znaleźć przeciwników. I tutaj przyszła, dostała polecenie od swoich szefów, żeby znaleźć przeciwników, nagrać, że przyszli przeciwko tym nocnym wilkom, motocyklistom z Rosji. Zdziwiła się, że wszyscy byli za. Było kilku, nie powiem wariatów, ale agentów, którzy próbowali nas prowokować, ale sobie z nimi poradziliśmy. Nie ma ich wśród nas. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję i myślę, że zrobiliśmy to ku chwale ojczyzny. Dzięki. Do zobaczenia.
Dziękuję.